Siemanko, cześć, czołem. Znajdujemy się w Radomiu pod siłownią Orion i po kilkutygodniowej przerwie pomyślałem, że fajnie by było zacząć od nowa nagrywać to, co się u mnie dzieje i przy okazji rozbujać się z jakimiś treningami. Więc dzisiaj zrobimy sobie taki lekki trening full body, czyli ogólnorozwojowy po jednym ćwiczeniu na każdą partię. Mam nadzieję, że wszystko będzie proste i jasne. Więc żeby za długo nie gadać, idziemy sobie zaraz na górę. Gelo się z wami przywita. Siema! Hello. Okej. Teraz możemy iść na górę i po jakiejś tam niedużej rozgrzeweczce zaczniemy trening. Postaram się w międzyczasie coś tam mówić o tym, co robię. A tu już Marta kręci rozgrzewkowe aeroby. Okej, dobra, lecimy. Po niewielkiej rozgrzewce pora przystąpić do pierwszego ćwiczenia. U mnie będzie to podciąganie na drążku. Osoby, które nie mają zbyt wiele siły, powinny sobie wybrać jakieś takie lżejsze ćwiczenie. Może to być przyciąganie y, szerokiego drążka na wyciągu górnym do klatki, bądź może być jakaś imitacja wiosłowania nawet na maszynie. Ok, koniec gadania, idziemy robić podciąganie. Pierwsze ćwiczonko mamy już za sobą. Drugim będzie coś na klatkę. Ja wybieram pompki na poręczach, a osoby, które nie mają zbyt wiele siły, niech zrobią jakieś wyciskanie. Może to być wyciskanie hantlami albo na przykład sztangą na ławce płaskiej, więc ja się biorę za swoje ćwiczonko. Mając ćwiczenie na klatkę już za sobą, przystąpimy do czegoś na barki. Ja wybieram wyciskanie siedząc, ponieważ jeszcze tam trochę odczuwam odcinek lędźwiowy i mam problemy z biodrem, więc nie chcę robić tego ćwiczenia na stojąco, więc sobie robię wygodniejszą wersję siedząc. Jeśli ktoś się nie czuje pewnie z tym ćwiczeniem, proponowałbym jakieś wznosy hantlami na boki.
Kolejne ćwiczonko, jakie sobie zrobimy, będzie coś na triceps. Wybrałem wyciskanie francuskie sztangą łamaną, tylko że nie będę robił na ławce, a zrobię sobie na podłodze, ponieważ wygodniej jest mi odkładać sztangę i oczywiście łatwiej ją zabierać z podłogi. Nie potrzebuję wtedy żadnej pomocy, a z drugiej strony i tak dzisiaj robię małymi ciężarami, więc żadnej pomocy nie potrzebuję. Ok, więc bierzemy się za kolejne ćwiczenie. Mając za sobą ćwiczonko na triceps, pora zrobić biceps. Dzisiaj zrobimy uginanie sztangą łamaną. Też nie będę szalał z ciężarem, zrobię sobie jakieś tam, nie wiem, może do czterdziestu kilo, może trzydzieści, więc yy, bez jakichś tam większych szaleństw. A później zrobimy jeszcze jakieś ćwiczonko na nogi. I tak się zastanawiam, albo będą przysiady, albo będą wykroki. Zobaczę, na co pozwoli mi noga, ponieważ jeszcze troszkę tam biodro mi daje w kość. Koniec zbędnego gadania. Na myślę postanowiłem odpuścić sobie wykroki, ponieważ jeszcze nie czuję się na siłach. Dopiero to jest mój drugi rozruchowy trening po miesiącu przerwy. Więc yy, wybrałem przysiad, ale też nie zwykły, taki klasyczny, tylko fronty, czyli ze sztangą trzymaną z przodu, a to dlatego, że akurat w tym ułożeniu najmniej dokucza mi uraz biodra. No i jeszcze jakoś tam daję robić właśnie w takiej, w takiej pozycji. Ok, a teraz po nóżkach, jak już mam sztangę Zostawioną po przysiadach zrobię sobie spięcia na palce stojąc, ale nie będę używał podestu, żeby rozciągać mocniej łydki. I zrobię sobie na takim e, ciągłym w sumie napięciu, bez dotykania e, z piętami podłogi, może takie lekkie muśnięcie i będę robił cztery serie, spróbuję zrobić do odcinki, czyli tyle, ile dam radę. Nie wiem, ile będzie ruchów, więc y, wam nie powiem, bo po prostu nie wiem. Ok, lecimy. Trening niemal dobiegł końca, więc zrobimy ostatnie ćwiczenie, którym będą spięcia brzucha, czyli brzuszki, ale nie będę robił ich na podłodze. Wykorzystam sobie taką oto piłkę i na niej wykonam ostatnie ćwiczonko. Jeśli komuś z takie, akurat taka wersja sprawia trudność, proponowałbym zrobić to ćwiczenie na macie, czyli na podłodze, tak jak zazwyczaj się wykonuje. Lekki trening mam już za sobą. Mam nadzieję, że wszyscy sobie dadzą z nim radę. Oczywiście, jeśli chcecie spróbować. Nikogo na siłę nie zmuszam. To jest taka moja mała propozycja na rozruch po lenistwie wakacyjnym. No i pewnie sporo osób będzie dopiero teraz powoli wracało do treningów. Przede mną jeszcze jakieś trzydzieści minut na rowerku i żeby nie tracić czasu na jakieś głupoty w internecie, biorę książkę w rękę, żeby jeszcze potrenować trochę mózg. Niech sobie też tam trochę działa, a nie tylko odmóżdża się przy TikTokach, YouTubach i innych pierdołach. Do następnego. Cześć! Teraz taki skromny posiłeczek. Siu, siu. Kaweczka, ziemniaczki, siadłem mleczko, wszystko jest dobra. Do zobaczyska i życzę wam smacznego. Nie wiem, co wy zjecie, ale my właśnie to, co wzięliście. Siema.